No też widać, że pracował w mediach, tak? No i teraz ogromnie ciepło zapraszam pana Rafaela Rokaszewicza, pierwszego samorządowca podpisującego porozumienie. Zapraszamy. Pan prezydent Głogowa złoży swój autograf.
Więc podsumujmy sobie, jaka będzie ta droga wielkich możliwości. Nie mówię o technologii, bo o tym może mówić więcej pan dyrektor Radoń. Mówię o projekcie, czyli na pewno najwyższe standardy obsługi dla inwestorów. Tak chcemy się kojarzyć, że tutaj wzdłuż S trójki od Świnoujścia do Lubawki te standardy są naprawdę na najwyższym możliwym poziomie. Czyli to nie tylko strefa, która jest gotowa, ale to również samorządy. Mogę z przykładami sypać z rękawa już dzisiaj. Jest z nami na sali pan burmistrz Pawlik. Szanowni Państwo, przebieg drogi wszyscy znamy. Nie będę się rozwodził, ponieważ godzina do tego nie zachęca. Co do, co do podbudowy teoretycznej. Mamy to rozpisane w dokumentach, które powstały również na poziomie urzędów marszałkowskich. To jest Strategia Rozwoju Polski Zachodniej. Pięć województw brało aktywny udział w stworzeniu tego dokumentu.
Zupełnie nowy przebieg drogi S trzy. To jest droga, która jest absolutnie przełomowa, znaczy idzie przez zupełnie nowe tereny, nie idzie starym przebiegiem, idzie w wielu momentach zupełnie nowym przebiegiem. Przez co przyłącza państwa zupełnie do nowych możliwości gospodarczych. Z kolei my mówimy, nie czekajmy na to, aż ta droga będzie gotowa. Czekajmy, bo nie ma na co czekać. Plany wiemy, jakie są, kontrakty są podpisane, dokładnie wiemy, co się zdarzy w dwa tysiące osiemnastym roku. W dwa tysiące osiemnastym roku, oprócz przecięcia przepięknej wstęgi, wstęgi w pewnym momencie na tej trasie, wiemy, że stworzymy możliwości dla biznesu, które, i teraz to dla nas wszystkich powinno być najważniejsze. To znaczy, my mamy obowiązek stworzyć warunki dla biznesu takie, żeby biznes chciał tutaj być. I w gospodarce rynkowej jest tylko jedna odpowiedź na to, jak to można zrobić. Obniżając koszty operowania i dając synergię gospodarczą pozwalającą im jeszcze mocniej się rozwijać.
Stronie czeskiej. Natomiast w tej chwili już te rozmowy są tak zaawansowane, mamy to, tę pewność, że Czesi również chcą też S trójki, bo to jest ich również żywotny interes, po to, żeby mieć dostęp do, do Bałtyku. Ale chciałbym też powiedzieć o tym, że olbrzymią szansą dla tego pomysłu jest Regionalny Program Operacyjny, ponad dziewięć miliardów złotych, z tego na transport, na transport mamy ponad trzysta czterdzieści milionów euro, natomiast na drogi sto dziewięćdziesiąt.